Komisji Europejskiej nie da się nic z tym zrobić, dlatego że Komisja Europejska jest instytucją całkowicie niedemokratyczną. Jest instytucją, na którą Europejczycy nie mają kompletnie wpływu. Komisja Europejska, pani von der Leyen dobiera sobie sama komisarzy, z którymi chce współpracować. Teoretycznie każde państwo może wydelegować swojego komisarza, no ale też mamy niestety doświadczenia z tych komisarzy różne. Największym chyba rozczarowaniem był komisarz Wojciechowski, który właśnie przecież mógł zatrzymać na tamtym etapie Europejski Zielony Ład, a on się chwalił, że to jest strategia płynąca wprost z Nowogrodzkiej. No to przepraszam najmocniej, no to zawalił po całości. Tutaj trzeba było reagować, tak? Kiedy właśnie był na to czas, kiedy polski komisarz zarządzał no, <laughs> jednym z najbardziej newralgicznych w tym konkretnym aspekcie, jednym z najważniejszych sektorów zarządzania całą Unią Europejską czy Komisją Europejską.